Cześć, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek Polityki Zagranicznej, a dziś w materiale Kaukaz. W niedzielny poranek rozpoczęły się starcia między Armenią a Azerbejdżanem, które są największą eskalacją konfliktu między tymi państwami od dekad. Ale sytuację w tym regionie już wcześniej trudno było nazwać pokojową. O co chodzi w tym konflikcie i jakie on ma znaczenie nie tylko dla Armenii i Azerbejdżanu? Zapraszam na materiał. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że Kaukaz to zdecydowanie nie jest moja strefa komfortu. W tym materiale będzie mało moich autorskich jakichś przemyśleń, wniosków. Jest to materiał w pełni oparty na rzetelnych źródłach specjalistów, którzy zajmują się właśnie tym regionem. Osób, mediów, dziennikarzy, instytucji. Gorąco zachęcam Was do tego, żebyście zajrzeli do opisu filmu. Tam znajdują się wszystkie właśnie te osoby, instytucje, media, wszystkie źródła informacji, które będą podstawą do stworzenia właśnie tego materiału. Zachęcam Was do tego, żebyście tam zajrzeli. Ponieważ mówimy o takim regionie świata, który nie jest w Polsce doskonale znany, nie rozumiemy go intuicyjnie, myślę, że warto zacząć taki materiał od przedstawienia takiego ogólnego zarysu potencjału, jakim dysponuje zarówno Armenia, jak i Azerbejdżan. I nie będzie przesadą stwierdzenie, że jest to starcie Dawida z Goliatem, bo dyspro-, dysproporcje są tutaj olbrzymie. Ludność Armenii to niecałe trzy miliony osób, podczas gdy w Azerbejdżanie żyje niecałe dziesięć milionów osób. Według danych Banku Światowego P K B Armenii wyniósł w ubiegłym roku trzynaście przecinek siedem miliardów dolarów, a Azerbejdżanu czterdzieści osiem miliardów dolarów. Jak sami możecie wydedukować z tych danych, głównym powodem tak znacznej różnicy w poziomie P K B jest właśnie różnica w ludności. Jeśli chodzi o P K B per capita, tutaj różnice nie są tak dramatyczne. Armenia jest też znacznie mniejszym państwem od Azerbejdżanu, niecałe trzydzieści tysięcy kilometrów kwadratowych w porównaniu do ponad osiemdziesięciu sześciu tysięcy kilometrów kwadratowych. Państwa te mają też zupełnie inny charakter gospodarczy. W przypadku Azerbejdżanu jest to gospodarka w pełni zależna od eksportu surowców naturalnych, których to w tym państwie absolutnie nie brakuje. Ropa stanowi aż osiemdziesiąt jeden procent sprzedaży zagranicznej republiki, a osiem procent to gaz ziemny. Co ciekawe, największym odbiorcą azerbejdżańskich produktów są Włosi z aż trzydziestoprocentowym udziałem, a czwartym rynkiem zbytu są nasi południowi sąsiedzi z Czech. O ile dane na temat eksportu są dość prostolinijne, bo dotyczą właściwie wyłącznie surowców naturalnych, o tyle jeśli chodzi o import, Azerbejdżan importuje właściwie wszystko, najwięcej od Rosjan, Turków i Brytyjczyków. Jeśli chodzi o Armenię, tutaj najważniejszym towarem eksportowym jest miedź, która odpowiada za niemal jedną czwartą sprzedaży zagranicznej. Do innych istotnych towarów należy złoto czy tytoń. Jak na dłoni widać to, że gospodarka Armenii ma zupełnie inny charakter od tej azerbejdżańskiej. Zdecydowanie najistotniejszym partnerem handlowym Armenii jest Rosja. dwadzieścia trzy procent eksportu i dwadzieścia sześć i pół procent importu to właśnie handel z Moskwą.
Rosja jest dla Armenii istotna nie tylko pod kątem gospodarczym, ale również politycznym. No właśnie, bo aby starać się choć trochę zrozumieć bardzo skomplikowaną układankę polityczną w regionie, no nie sposób pominąć dwóch kluczowych graczy dla właśnie tego regionu, czyli Rosję i Turcję. Armenia jest państwem, które jest w zasadzie blokowana. Armenia jest blokowana z jednej strony, ma wrogi sobie Azerbejdżan, a z drugiej strony Turcję. Turcja, która w tym sporze zdecydowanie trzyma stronę właśnie Azerbejdżanu. Powodów ku temu jest wiele. No, Azerowie to jest naród turkijski, który jest etnicznie bardzo bliski Ankarze. Są też powody religijne, ale również polityczne. Tak więc jedynym państwem, na którym Armenia może starać się oprzeć swój byt, swoje bezpieczeństwo, no pozostaje właśnie Rosja. Rosja, która ma bardzo duże wpływy w regionie, które są oczywiście schedą po Związku Radzieckim, a tak naprawdę schedą również po działalności Rosji carskiej w tym regionie. Koniecznie trzeba zauważyć, że Armenia jest członkiem sojuszu, jest członkiem Organizacji Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym, czyli sojuszu zrzeszającym byłe państwa Związku Radzieckiego, oczywiście te, które nadal są w jakiś sposób pod wpływem czy związane właśnie z Moskwą. Istotnym aspektem, na który warto zwrócić uwagę, jest to, że Azerbejdżan pod pewnymi względami jest konkurentem Rosji, jeżeli chodzi o eksport właśnie surowców naturalnych. Azerbejdżan chce uniezależnić się, jeżeli chodzi o eksport swoich surowców, to znaczy chce uniezależnić się, jeżeli chodzi o, o infrastrukturę, którą dysponują. I tak razem z Turcją zbudowali oni tak, gazociąg, południowy korytarz gazowy, który ma umożliwić przesyłanie gazu z Azerbejdżanu bezpośrednio do Europy z pominięciem Rosji. I o ile ta ilość gazu, która ma trafić do Europy, z punktu widzenia właśnie starego kontynentu nie jest jakaś kluczowa, a przynajmniej tak wynika z analizy Ośrodka Studiów Wschodnich. Oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście sami ją przeczytali, jest oczywiście umieszczona w opisie. To dla Turcji jest to istotny element, który pozwoli właśnie odrobinę uniezależnić się od Rosji, jeżeli chodzi o dostawy właśnie tego surowca. Raz używam tutaj czasu przeszłego, że już zbudowano gazociąg, raz przyszłego, że będzie nim transportowany gaz, właśnie dlatego, że chociaż infrastruktura już istnieje, to ma zacząć działać pod koniec tego roku. Oczywiście nie można zapomnieć o wątku religijnym, który jest tutaj bardzo ważnym. Armenia jest oczywiście państwem chrześcijańskim. Już w trzysta pierwszym roku tamtejszy król przyjął tą religię za religię państwową. Armenia szczyci się mianem najstarszego państwa chrześcijańskiego na świecie i do dzisiaj ta religia jest dominująca właśnie w tym państwie. Dominująca nawet mało powiedziane, bo jest właściwie jedyną religią według danych dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludności tego państwa to są chrześcijanie. Z kolei Azerbejdżan jest państwem oczywiście muzułmańskim, gdzie dominuje wyznanie, dominują szyici. Chociaż akurat z badań Gallupa wynika, że jest to najmniej religijne państwo muzułmańskie na świecie. To jednak ten wątek religijny jest bardzo istotny. Generalnie w całej układance zawsze na Bliskim Wschodzie ten wątek religijny jest istotny. No i najlepiej świadczą o tym informacje, że do Azerbejdżanu pojechali walczyć bojownicy z Syrii, którzy no, oprócz tego, że są opłacani, więc są, walczą dla pieniędzy, no to tym drugim aspektem, dla którego walczą, jest oczywiście religia.
W tego typu materiale nie może zabraknąć chociażby wzmianki o ludobójstwie, jakiego ofiarą padli Ormianie. W latach tysiąc dziewięćset piętnaście do tysiąc dziewięćset siedemnaście Turcy zamordowali od miliona do półtorej miliona właśnie Ormian i to jest dzisiaj podstawa tej pamięci, zbiorowej pamięci historycznej w tym państwie, mimo tego, że jest to państwo o bardzo długiej i momentami wielkiej historii, no to jednak to jest coś, co definiuje dzisiaj pamięć historyczną w tym państwie. No i fakt, że Turcja w bardzo otwarty i ostry sposób włączyła się do konfliktu po stronie Azerbejdżanu, no może sprawić, że obrona Ormian będzie tym bardziej zaciekła. A, i jeszcze jedna bardzo ważna uwaga. Otóż Azerbejdżan ma co prawda ogromną przewagę nad Armenią, również w tej sferze militarnej, ale jest to przewaga, jak mawiają piłkarscy eksperci, na papierze, bo w lokalnych warunkach ta przewaga przestaje mieć takie znaczenie ze względu na ukształtowanie powierzchni, czyli bardzo trudno dostępne górskie tereny, gdzie zajęcie odpowiedniej pozycji może zmniejszyć tę, tą, tą nierównowagę. I tak przewaga azerbejdżańskiej armii, czy przewaga Azerbejdżanu nad Armenią w lokalnych warunkach przestaje mieć aż takie kluczowe znaczenie. Myślę, że odpowiednim punktem wyjściowym do opowiedzenia o genezie tego konfliktu, czyli dlaczego on w ogóle ma miejsce, no jest stwierdzenie, że niestety, ale w tym regionie świata to nic nowego. To znaczy spory, często krwawe spory na tle religijnym, etnicznym, kulturowym w regionie Kaukazu no, mają miejsce tak naprawdę od zawsze. One są uciszane, kiedy nad regionem dominuje jakaś silna potęga, nie wiem, Persja, Imperium Osmańskie, Rosja Carska, Związek Radziecki, ale one, one tak naprawdę są uciszane, ale nigdy w pełni nie wygasają. Mamy do czynienia z regionem, gdzie mnogość kultur, języków, wyznań, różnych grup etnicznych jest po prostu tak duża, że to w naturalny sposób jest po prostu niesłychanie konfliktogenne. Jest to region będący zawsze na styku, na granicy między Azją a Europą, na granicy między różnymi językami, kulturami, etnicz-, etnicznościami. Po prostu jest to region bardzo podatny na różnego rodzaju konflikty na przeróżnym tle. Dlatego, by dokopać się do jakiejś takiej prawdziwej genezy tego konfliktu, można by cofać się w historię naprawdę bardzo, bardzo daleko. Skupmy się więc może na tych najnowszych wydarzeniach, bo konflikt, który dziś obserwujemy, jest tak naprawdę kolejną odsłoną sporu, czy też wojny, która rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Co prawda jej najkrwawszy etap zakończył się wraz z rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym, ale spór nigdy tak naprawdę w pełni nie został wygaszony. Tam cały czas dochodziło do jakichś starć. Przedmiotem sporu jest Górski Karabach, region, który formalnie jest częścią Azerbejdżanu, ale w praktyce będący poza bezpośrednią kontrolą Baku. Konflikt ma podłoże etniczne, to znaczy większość w tym regionie stanowią Ormianie i to oni sprawują realną kontrolę nad tym terytorium. W latach dziewięćdziesiątych proklamowano nawet republikę, Republikę Górskiego Karabachu, ale nie jest ona uznawana przez żadne państwo. Mamy do czynienia z dość klasycznym granicznym sporem o przynależność terytorialną określonego obszaru.
I teraz powinna przyjść kolej na przedstawienie samych działań wojennych, to znaczy co się tam w ogóle tak naprawdę dzieje. Ale to jest naprawdę bardzo, bardzo trudne, jeśli nie niemożliwe. To znaczy wojna informacyjna, blokada informacyjna, która dotyczy tego konfliktu, no sprawia, że podanie rzetelnych, sprawdzonych informacji na ten temat jest dzisiaj bardzo trudne, a nie chciałbym podawać informacji, które okazują, okażą się jutro nieprawdą. To znaczy ilość sprzecznych informacji, które można przeczytać na temat zaangażowanych ludzi, sprzętu, na temat ofiar, no, liczba tych sprzecznych informacji ze sobą jest tak duża, że nie można chyba dzisiaj odpowiedzialnie powiedzieć o tym, co się tam tak naprawdę dzieje, więc zaproponuję raczej szersze podejście. Szersze, które będzie wychodziło poza Azerbejdżan i Armenię, dotyczyć będzie szerszej regionalnej polityki. I kiedy przejdziemy do tego, do tej szerszej perspektywy, będzie istniała taka pokusa, by właśnie spłycać ten konflikt wyłącznie do sporu tych wielkich graczy, gdzie Armenia i Azerbejdżan są wyłącznie pionkami, a tak nie jest. Nie można pomijać tego ogromnego bagażu historycznego, religijnego, etnicznego, bo on ma ogromne znaczenie w tym sporze. Niemniej jednak większe państwa, silniejsze państwa w regionie mają tutaj sporo do ugrania. Państwem, które zdecydowanie najmocniej i w taki najbardziej ostentacyjny sposób zaangażowało się w ten konflikt, to zdecydowanie jest Turcja. Turcja, która w ostatnim czasie prowadzi niesłychanie agresywną politykę. Pojawiły się nawet informacje, że turecki F szesnaście zestrzelił myśliwiec armeński nad terytorium tego państwa, więc to jest bezpośrednie zaangażowanie w działania wojenne. Zresztą Erdogan nie pozostawił, nie pozostawił za bardzo wątpliwości, mówiąc, że Armenia jest największym zagrożeniem dla regionalnego pokoju, no oraz mówiąc, zapowiadając pomoc właśnie przyjaciołom z Azerbejdżanu. Turcja chce być rozgrywającym w regionie i desperacko na każdym kroku pokazuje, że już nim jest. To znaczy to, pokaz- to odtwarzanie sfery wpływów Imperium Osmańskiego, ta polityka jest bardzo ewidentna. Trzeba będzie poświęcić jej zdecydowanie pełen osobny materiał, bo jest to bardzo skomplikowane i bardzo ryzykowne, jeżeli chodzi o Erdogana, bo biorąc pod uwagę liczbę konfliktów, w które wchodzi Turcja, biorąc pod uwagę, jakie ma problemy gospodarcze i że nie jest chyba aż tak silnym państwem, by robić to, co nieustannie robi, no trzeba zastanowić się, kiedy ktoś powie sprawdzam przy kolejnym ruchu Erdogana. Z kolei Rosjanie nie mogą pozwolić na to, by przestać być tym państwem, które jest tym rozjemcą, arbitrem, jeżeli chodzi o sprawę Kaukazu. To jest bezpośrednie, bezpośrednie sąsiedztwo Rosji i z ogromnym historycznym bagażem właśnie wpływów w tym regionie. I tak jak dawna carska Rosja walczyła o wpływy w regionie z Imperium Osmańskim, tak wydaje się, że Rosja dzisiaj wchodzi na ścieżkę rywalizacji pod rosnącą presją, jeżeli chodzi o ten region, region dzisiejszej Turcji, Turcji Erdogana. Pojawiają się też takie głosy, że to, co obserwujemy dzisiaj na Kaukazie, to jest kolejny efekt polityki wycofywania się z regionu Stanów Zjednoczonych Ameryki.
To znaczy Amerykanie, którzy, którzy dzisiaj są zajęci przede wszystkim sobą, a w drugiej kolejności Chińską Republiką Ludową, jeżeli chodzi o sprawy międzynarodowe, przestali być międzynarodowym arbitrem, rozjemcą, a kiedy trzeba policjantem. Po opuszczeniu Bliskiego Wschodu Amerykanie zostawili pustkę, która, która została zapełniona przez lokalne konflikty, które na nowo rozgorzały. I te konflikty doprowadziły do tego, że regionalne potęgi stały się coraz śmielsze i coraz śmielej starają, starają się oddziaływać na coraz szersze obszary geograficzne. Jasno pokazuje to, że prawo międzynarodowe, cały system międzynarodowy, który miał zapobiegać właśnie tego typu granicznym konfliktom, no, nie działa. Nie działa, kiedy nie ma siły, która byłaby w stanie to prawo międzynarodowe egzekwować. I na koniec myśl, która przyszła mi do głowy po zebraniu tych wszystkich informacji. Otóż jeśli założymy, że państwa czy społeczeństwa tworzą jakieś szersze grupy cywilizacyjne, to cywilizacja chrześcijańska, czyli jakakolwiek poczucie wspólnoty interesów w obrębie wspólnoty chrześcijańskiej, no już nie istnieje. A tymczasem w świecie muzułmańskim nie do końca tak to wygląda. No, trzeba zauważyć, że po stronie Azerbejdżanu od razu opowiedziały się Pakistan czy Turcja i oczywiście w grę wchodzą interesy, polityka, ale jednak ten aspekt wspólnoty interesów ze względu na wspólną religię jest w świecie muzułmańskim nadal bardzo obecny. Chociaż oczywiście zdaję sobie sprawę, że ten świat jest bardzo zróżnicowany. Ale ten aspekt tam jest. W świecie chrześcijańskim no, zupełnie go nie ma. I to absolutnie nie jest nowy fenomen. Myślę, że genezy takiego stanu rzeczy trzeba doszukiwać się już w pokoju westfalskim z siedemnastego wieku. Jest to jeden z absolutnie najważniejszych traktatów, który ukształtował współczesną rzeczywistość, dlatego z pewnością trzeba będzie poświęcić mu osobny odcinek. I ja nie staram się tutaj ocenić tej sytuacji, tylko raczej stwierdzić fakty. To znaczy, no, nie można przeczytać czy usłyszeć o bojownikach chrześcijańskich, którzy ciągną do Armenii w obronie wiary. A można usłyszeć o bojownikach muzułmańskich, którzy walczą po stronie Azerbejdżanu. Oczywiście za pieniądze i oczywiście dla realizacji strategicznych interesów politycznych, ale ten aspekt religijny jest tam jak najbardziej również obecny. I myślę, że przy takiej okazji warto zauważyć tę sporą różnicę między cywilizacjami chrześcijańską a muzułmańską dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku. Podsumowując, mam nadzieję, że udało mi się choć trochę przybliżyć Wam się bardzo skomplikowany obraz sytuacji na Kaukazie. Jeżeli chodzi o jakieś przewidywania na przyszłość, to myślę, że najważniejsze jest to, żeby zrozumieć, że to jest jedynie kolejny etap, kolejny etap konfliktu, który trwa od bardzo, bardzo dawna. Oczywiście tym razem ktoś będzie bardziej zwycięski, ktoś bardziej przegrany, ale nie należy spodziewać się jakiegokolwiek rozstrzygnięcia, rozwiązania tej sprawy, które sprawiłoby, że spory odejdą w zapomnienie.
To będzie kolejny etap sporu, który trwa od wieków. Kończąc, chciałbym zapowiedzieć, że jutro odbędzie się live dla patronów, dlatego zachęcam Was do tego, żebyście sprawdzili skrzynki mailowe. Tam będę wysyłał link do transmisji. Zachęcam do zabrania udziału w programie na żywo, zadawania pytań. Serdecznie Was wszystkich zapraszam. A ponieważ ten odcinek był dzień później niż zwykle, to pozwólcie, że podsumowanie tygodnia w tym tygodniu ukaże się w piątek. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia.